Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich, którzy już siedzą wygodnie w swoich fotelach, na swoich taboretach. Gdzie wy właściwie siedzicie? A widzicie nas? Ja chcę... Przepraszam bardzo, reżyserka, czy jesteśmy już na żywo? Bardzo się cieszę. To witam Was wszystkich serdecznie i zobaczcie, to jest nasza telewizja. Uśmiecha się do nas Joanna Marek. Przywitajmy ją bardzo serdecznie. Młodzieżówka, witamy Joasię.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jeszcze raz, bo zagłuszyli.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, tutaj zgromadzonych i tych przed ekranami komputerów.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, udało się. Mam wielką satysfakcję, ponieważ myślałem, że będę przepychał tę rurę aż 9 razy, a za trzecim razem przepchnęła się z łatwością. Otóż jest z nami dziewczę, które w listopadzie zrobiło 200 tysięcy obrotu ze swoją strukturą, czyli 200-tysiączniara. Taka uśmiechnięta, taka młodzieżowa i taka z energią i taka niesamowita. Ja zaraz jej oddam głos, trochę wstępu na wstępie. Otóż pierwszy odcinek, ten środowy, to zasób, jaki mamy na twardym dysku, to znaczy w pamięci, że jeżeli nie wiemy, co powiedzieć do kamery albo do ludzi na szkoleniu, to zawsze możemy się odwołać do własnych przeżyć, do własnych historii, bo tego nam nikt nie jest w stanie zabrać i czym barwniejsze nasze życie i więcej doświadczeń, no tych zawodowych w tym momencie, tym łatwiej nam po prostu prawić, mówić, zainteresowywać i prowadzić wykład. Czy nieprawdaż?
Prawda, zgadzam się.
Masz w pamięci dużo historii na temat kolagenu?
Oj, bardzo dużo. Odkąd zaczęłam współpracę z Colwayem, już ponad rok i 3 miesiące i mam bardzo dużo takich właśnie przeżyć, wspomnień i mogę opowiadać o tym na okrągło.
A bardzo się stresujesz tym, że właściwie dzisiaj oglądalność to zaproszeni przez ciebie ci z Kalisza i skąd jeszcze?
Z Wrześni, z Leszna, z Poznania, z Kutna, z Gniezna i nawet z Anglii.
I nawet z Anglii. Was właśnie dzisiaj serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy, że nas widzicie i wyobraźcie sobie, że to krzesło, te krzesła, to miejsce, to co widać za mną i cała ta sceneria jest pomyślana w te środy dla was. Skorzystajcie z tego, idźcie za przykładem Joaśki, która odważnie i z tremą lekką Troszeczkę, ale już teraz nie ma tremy, prawda? Powiem Państwu, to było tak. Pierwszym razem proponowałem, żebyśmy pamiętali z własnych historii i że łatwo wtedy się mówi. Ale jeszcze mówiłem o tym, że kolagen jest pretekstem, żeby przejść do biznesu. A biznes jest okazją do tego, żeby nawiązywać dobre relacje z innymi ludźmi. Co się objawiło tym, jak w drugiej emisji poznaliście Teresę i Lolitę i mogliście się dowiedzieć, że zaprzyjaźnili się z Moniką i z Robertem w Turcji i że właściwie wszystko, jeśli chodzi o wspólny mianownik, to kolagen. Również dowiedzieliście się, że, jak to powiedzieć, niektórzy złośliwi mówią, że wszystko, czego dokonałem ja, jest związane z tym, że ciągle się śmieję i taki jestem trochę rozchichrany cały czas. Oczywiście to nadinterpretacja, lekka przesada. Myślę, że oprócz tego uśmiechania się na co dzień no, zrobiłem coś jeszcze, ale to prawda. Uśmiech i energia i pozytywne nastawienie pomaga w naszej pracy? Ja się cieszę, bo my mamy podobne energię, ona się ciągle chichra, my jesteśmy tutaj od 2 godzin, próbujemy, co będzie się działo. Ona wszystko sobie napisała, jest perfekcjonistką pod tym względem i już za chwileczkę oddam jej głos. Chcę powiedzieć coś, co bym chciał uznać jako motto dzisiejszego spotkania. Otóż 2 tygodnie temu wspomniałem, że z Teresą Denkiewicz pierwszy kontakt, telefoniczny, biznesowy kontakt to była kłótnia. Myśmy krzyczeli na siebie. Ona stała na swoim stanowisku twardo, a ja nie ustępowałem. Byliśmy oboje bardzo asertywni i ta rozmowa spowodowała, że polubiliśmy się, że szanujemy się nawzajem i że nasze relacje zbudowały się w takich emocjach, które spowodowały, że nie przemknęliśmy przez nasze myśli jako osoby takie tylko się uśmiechające. Coś jeszcze było takiego bardzo energetycznego. I mówię o tym dlatego, że z Joanną Marek przeprowadziłem 2 pierwsze rozmowy i nie były łatwe. To były rozmowy bardzo, bardzo ostre. Wiecie co? Właśnie dlatego ją zaprosiłem i cieszę się, że do nas przyszła i chcę pokazać, że tu może usiąść każdy z was i może przemówić. Nas ogląda teraz kilkaset osób i możemy w ten sposób dotrzeć do dużo większej liczby osób niż te, które zaprosimy do restauracji, Domu Kultury, sali konferencyjnej czy tutaj i zainteresować ich tym, czym chcemy ich zainteresować. Oczywiście firmą Colway, kolagenem, naszym biznesem, emocjami, które wiążą się z tym, co robimy. I tym sposobem oddaję mikrofon i posłuchajcie, co nam dzisiaj powie Joanna Marek.
Proszę bardzo.
Witam wszystkich bardzo serdecznie i bardzo chciałam podziękować Maurycemu za zaproszenie do studia na nagranie, chociaż powiem, że biłam się z myślami, czy zostać w Warszawie, czy nie zostać. Otóż wczoraj właśnie byłam na spotkaniu, na szkoleniu kosmetyczek. Przyjechałam właśnie z jedną dziewczyną, która bardzo zainteresowana jest kolagenem, która chce podjąć współpracę. Zainspirowała ją pani Paulina Michalska i spotkałam Maurycego, który podstępem <laughs> sprawił, że tutaj zostałam, tak?
Nie.
I poprosił mnie o, może tak, może nie wywiad, nie monolog, ale taki dialog, żeby przedstawić trochę właśnie moją osobę, moją strukturę, jak pracujemy, dlaczego tutaj jesteśmy, co uważamy w tym biznesie jest najważniejsze. I może też tutaj wrócę do tego, co powiedział Maurycy, że nasza znajomość zaczęła się od dwóch rozmów telefonicznych, które nie należały do przyjemnych.
Nie, były przyjemne, nie były łatwe.
Znaczy nie było łatwe, tak, ale doszliśmy do konsensusu. I tutaj właśnie o tej szczerości, tak, o tej transparentności, że trzeba powiedzieć to, co się myśli, trzeba być spójnym wewnętrznie z tym, co się uważa. I dlatego zadzwoniłam do Maurycego, przedstawiłam swoje zdanie na dany temat i dzięki temu tutaj teraz jestem. Także chciałam <laughs> właśnie powiedzieć, że ta szczerość, transparentność i lojalność jest bardzo ważna w budowaniu biznesu, w budowaniu zespołów kluczowych.
Poniekąd.
I ja chciałam się podzielić z wami taką informacją, że taki zespół kluczowy, taki zespół marzeń mamy w swojej strukturze.
Mamy, to znaczy ty z małżonkiem.
Ja z małżonkiem i należymy do takiego zespołu kluczowego, który stworzyła moja liderka, właśnie Aneta Graf i Tomasz Graf. To są osoby, które wskazały mi drogę, pokazały, jak ten biznes budować, jak budować relacje, jak ustalać sobie cele, priorytety i spełniać oczekiwania, wzajemne oczekiwania. I w naszym zespole kluczowym spełniamy swoje oczekiwania wzajemnie. Dlaczego? Ponieważ do takiego zespołu powinniśmy wybierać osoby, które zrobią dla nas coś, czego inni nie zrobiliby nawet za pieniądze. I takie osoby właśnie w tym zespole są. I są to nimi Aneta Graf, Tomek Graf, mój mąż Bartosz Marek, Olga Szymańska, Magdalena Walczak.
Do kamery mów, bo oni tam na pewno nas...
Także dobrze. Także jeśli chodzi o budowanie takiego zespołu, to musimy dobrać sobie ludzi naprawdę szczerych, lojalnych, takich, którzy będą z nami bardzo transparentni. I co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Że ustalenie tych priorytetów jest bardzo ważne i tych celów, ponieważ MLM to nie jest praca też dla każdego, ale każdy, kto chce tutaj Kto chce się spełniać, kto chce zarobić. Na takim pierwszym spotkaniu pytam taką osobę, na przykład ile chce zarabiać, co chce tutaj osiągnąć, czy chce osiągnąć sukces, czy tylko sobie dorobić. I do takiej osoby ustalamy indywidualny plan, taki program pracy. I ja też przewartościowałam swoje życie, ustaliłam swoje priorytety i razem z Anetą pracując powiedziałam jej, co dla mnie jest najważniejsze. I tutaj nie ma żadnego nacisku, po prostu dostosowany jest ten program, tak, pracy do moich priorytetów. A nie ukrywam, że tym priorytetem jest właśnie rodzina, syn i mąż. Także robię ten biznes, wiem, że osiągnę sukces, może nie osiągnę go tak szybko, ale z czasem na pewno będzie on. Chociaż i tak uważam, że ten sukces, który osiągnęłam, już naprawdę jest spory. Co jeszcze bym chciała powiedzieć tutaj, że w naszej grupie... Słucham, Grzesiu. <laughs> Dobrze? Jest dobrze, okej.
W naszej grupie?
Tak, w naszej grupie szukamy ludzi lepszych od siebie, szukamy tych pereł. Tak? Nie blokujemy osób, które chcą się rozwijać, które chcą być lepsze od nas. Nic nie zakazujemy, a wręcz popychamy, dajemy te narzędzia. Także właśnie ja bardzo zachęcam osoby odważne, które chcą się rozwijać, które chcą rekrutować tutaj, żeby przyjechali na Grzybowską do studia, zaprezentowali się, powiedzieli, co mogą zaoferować swoim współpracownikom, przyszłym współpracownikom, bo to naprawdę nie jest straszne tutaj siedzieć teraz i mówić tak.
Nie jest straszne, no to ja bym chciał poprosić, mogę?
Tak, proszę, proszę.
To trochę się teraz sobie możesz sobie zebrać myśli, teraz troszeczkę moja kolej, bo myślę, że dla naszych oglądających, tych, którzy ciebie no nie znają, a no, ci na pewno są, bo widziałem na Facebooku, jak zaprosiła was wszystkich, żebyście popatrzyli, co tu będziemy wyprawiali. Ale są też inni. Jak długo pracujesz? I no to, że 200 tysięcy w listopadzie, to już wiemy. To, że jesteś wkorzeniona już w klub 40 tysięcy plus. Jak to długo trwało wszystko? Jak pracujecie na co dzień? Jeszcze bym chciał, abyś powiedziała, czy oglądacie telewizję Colway, czy korzystacie z internetu, czy komunikujecie się z ludźmi nowoczesnymi metodami i ile osób ma ten zespół kluczowy, ile osób ma cała struktura. Takie dane statystyczne, które mnie interesują, ale interesują też tych, którzy mogą podpatrzeć. Aha, dziewczyna młoda, dziewczyna ma małe dziecko, kochanego męża, który też pomaga, zajmują się właściwie biznesem razem i mają taki efekt, mogą sobie pozwolić na piękne BMW, widziałem i taki błysk zazdrości, piątka, X5, no super nowoczesny samochód. No naprawdę szacun, bo ty mówisz, że jakiś tam sukces osiągnęliście w porównaniu olbrzymi sukces, myślę sobie. Opowiedz o tym, poproszę.
Okej, czyli może najpierw na to pytanie, jak długo tutaj jestem. Czyli w firmie jestem już od roku i 3 miesięcy, ale tak naprawdę ten biznes robię, buduję strukturę od sierpnia 2013. Właśnie od tego momentu, kiedy spotkałam na drodze osoby, które mi pokazały ten biznes, wytłumaczyły.
Czyli zaraz, zaraz, od sierpnia 2013, a teraz jest 14, czyli jeszcze nie ma roku.
13. Tak, tak. Jeszcze nie ma roku, kiedy ja naprawdę robię ten biznes. Kiedy...
I w sierpniu zaczęliście, a w listopadzie 200 tysięcy? To jest niemożliwe, to pobite wszystkie rekordy.
Tak, tak jest.
Ale prawdziwe.
Prawdziwe jak najbardziej, ale to właśnie zawdzięczam osobom, które poświęciły, oddały mi swoje serce, zainwestowały we mnie, zauważyły ten potencjał, jaki mam w sobie i wydobyły ze mnie to, co najlepsze. I tak właśnie praca z Anetą zaowocowała tym, że miałam tak 200 tysięcy w listopadzie. I struktura od sierpnia do teraz, do tego momentu liczy 44 menadżerów i ponad 200 dystrybutorów.
I wszyscy są aktywni?
Z tych menadżerów nie wszyscy są aktywni, ale większość tak. Dystrybutorzy, też 90% jest aktywnych dystrybutorów. Jeszcze jakie było pytanie, bo było ich tyle, że
No, o tą kwestię internetową, nowoczesność, czy komunikujecie się, czy oglądacie telewizję Colway?
<laughs> internetowo. Tak, jesteśmy bardzo za internetem, oglądamy telewizję Colway i po każdej emisji telefon jest gorący, ponieważ dyskutujemy, co nam się podobało, co nam się nie podobało, wnioski wysuwamy.
I dlaczego?
Jesteśmy bardzo za internetem, dlatego teraz jesteśmy też w trakcie projektu realizacji naszej strony internetowej. Do tej strony internetowej zainspirował nas prezes Jarosław ze swoim wystąpieniem w Jachrance Zacznij od dlaczego, a także książka Sineka. Nasza strona internetowa, razem ją tworzymy właśnie z Tomkiem i Anetą Graf i mój mąż, będzie pod nazwą www.dlaczegokolagen.pl.
Mhm.
I tam nie będzie, ta strona nie będzie żadnym sklepem internetowym, tylko będzie właśnie zachęcała do współpracy z nami. Będziemy odkrywać swoje dlaczego, swoje powołanie, dlaczego chcemy wejść tutaj w tą firmę, dlaczego chcemy się spełniać, rozwijać, dlaczego właśnie ten kolagen chcemy robić. Także bardzo wszystkich zachęcam, niedługo ruszy strona internetowa. Tak samo jesteśmy bardzo za promowaniem tutaj telewizji Colway, tak? Więc każdy odcinek, każda emisja, która ma wyjść, rozpowszechniamy tą wiadomość na Facebooku, na Skype'ie. Mamy też menadżerów w różnych krajach, za granicą i nie możemy się z nimi widzieć fizycznie, nie jesteśmy w stanie widzieć się z nimi często fizycznie, także korzystamy z takiego narzędzia właśnie jak jest internet i Skype. Robimy konferencje na Skype'ie, tłumaczymy biznes, jesteśmy cały czas z nimi w kontakcie i te osoby wiedzą, że mają w nas wsparcie, mogą zawsze do nas zadzwonić. Jak będzie potrzeba, też tam do nich pojedziemy.
Więc internet jak najbardziej. Korzystamy z takich narzędzi, jakim jest internet i teraz będziemy korzystać z telewizji Colway. <laughs> Naprawdę świetne doświadczenie. Wszystkim polecam. Tak jak już mówiłam, szukamy ludzi lepszych od siebie. Nic nie zakazujemy, nikogo nie blokujemy, tylko szukamy tych pereł. I tak jak mówię, u nas, w naszej tak strukturze, bo mogę to nazywać, należę do tej grupy, z fantastycznej grupy, informacje przekazujemy bardzo szybko w dół. Na przykład jak wyszła informacja o gali rocznicowej, to momentalnie ta informacja została przekazana wszystkim dystrybutorom, wszystkim menadżerom. Telefon był gorący, jakie opcje bierzemy, jaki pakiet, czy full, czy tylko gala, kogo nie stać na cały pakiet, to na galę, nawet pożyczamy komuś pieniądze, kogo nie stać, bo bardzo chcemy, żeby te osoby były z nami, żeby kibicowały, ponieważ będą tam się działy rzeczy niesamowite, tak?
A to tutaj jeszcze dodatkowe pytanie, bo wiem, że jesteście jedną z lepiej zorganizowanych grup, która przybędzie już 1 maja. Jak to robisz, żeby zachęcić na Europejskie Forum Biznesu Alternatywnego, na którym to wystąpi Jarosław Zych ze swoim wykładem, do którego się mocno przygotowuje. I tym sposobem teraz wszystkich, którzy nas oglądają, mówię, przyjeżdżajcie już ostatniego kwietnia, bo będziemy mieli fajną rozbiegówkę po to, żeby naładować akumulatory i żebyśmy mogli z tą dozą powera, którego dostaniemy, mogli rozładowywać te akumulatory na innych, tych wszystkich, których zaprosimy na 2, 3 i 4 maja na rocznicę. Jak to zrobiłaś, że większość ze twojej struktury przyjeżdża już 1 maja?
Uważam, że jeśli ktoś chce robić ten biznes, rozumie ideę marketingu sieciowego, jaka to jest potęga, to nie ma takiej opcji, że go nie będzie na tym forum, Europejskim Forum Biznesu Alternatywnego. No i tacy prelegenci zdarzają się raz na x lat, żeby ich poznać, usłyszeć. Także uważam, że przykład idzie z góry, tak? Moi liderzy, nie było opcji, że nie jadą. Także ja biorę z nich przykład. Też zamówiłam bilety. Osoby, które ze mną pracują, biorą przykład ze mnie. Także duplikacja idzie z góry i każdy, kto traktuje ten biznes poważnie, ma cele, ma ambitne cele, zuchwałe, jak to mówi Kamila Rowińska, będzie na tym forum biznesu.
Będzie, ona zresztą też będzie.
Ona też będzie i to też właśnie jest jeden z powodów, dlaczego tam chcemy być. Z naszą całą grupą.
Nie wiem, czy jeszcze jakieś pytanie?
No dobra. A teraz, ponieważ dostaliśmy sygnał, że mamy sobie ten mikrofon przekazywać, bo coś słabo było słychać, jak ja dopytywałem. Chciałbym zapytać tak bardzo prywatnie, wręcz pół intymnie. Chciałem, żebyś powiedziała wszystkim, którzy na nas patrzą, jak to jest czuć ten taki dreszczyk emocji. Tam, nie wiem, czy masz takie z tyłu głowy, takie. Już nie? Czyli to było tylko na początku? To opowiedz o tym, czy to jest do przeżycia, te lampy, to, że tam siedzi pan operator kamery i że dają nam jakieś sygnały, znaki, czy to jest do przeżycia i czy wyobrażasz sobie, że tam jest 500 osób i oni wszyscy na nas patrzą i widzą nas dobrze? Ale czy to przeszkadza? Powiedz coś o tym.
To absolutnie nie przeszkadza i każdy ma swój sposób na rozładowanie emocji, na rozładowanie stresu. Tutaj właśnie Maurycy przed emisją chodził, klaskał w dłonie, ja się śmiałam w głos. To jest mój sposób na wyładowanie stresu. I teraz absolutnie nie mogę sobie nawet wyobrazić tego, że ogląda mnie kilkaset osób. Tutaj widzę tylko Tomka. <laughs> Bardzo dobrze mi się...
Młodzieżówkę naszą kolejową.
Tak. Także naprawdę tutaj, siedzieć tutaj nie jest wielkim czynem odwagi, tylko po prostu pokonaniem takich może swoich słabości i stawieniu temu czoła, bo to naprawdę nie boli. Zachęcam.
To po prostu masz możliwość tu i teraz, jako szefowa, bo wiesz co, ja chcę ci powiedzieć, że oczywiście w biznesie MLM osoby wprowadzające są nieodzowne, ale to są osoby, które nam pokazują kierunek, pokazują możliwości, a przychodzi taki moment, kiedy bardzo dużo, wszystko jest ode mnie w dół. I kiedy jesteśmy już twardo stojącymi liderami, noga w nogę, lewa i prawa stoi mocno na fundamencie, który dostaliśmy od naszych wprowadzających, to biznes jest mój ode mnie w dół. I jeśli jestem przywódcą, liderem, jeśli mam posłuch taki, jaki macie wy w swoich strukturach, bo nieliczne grupy potrafiły tak się zorganizować, jak właśnie wyście się zorganizowali, jeśli chodzi o obchody 10. rocznicy. To chcę powiedzieć tutaj teraz, że masz szansę po prostu wyznaczyć nawet dwie osoby albo i trzy osoby, które przyjadą za 2 tygodnie tutaj i będą miały szansę zrobić autorski wykład o kolagenie po waszemu ze struktury Joanny i Bartosza Marek. Daję mikrofon i wymyśliłaś? Masz? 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 Ma to być rozkaz.
W rozkazach jestem dobra.
Dobrze.
Wykonać.
Wykonać, dobrze.
Rozkaz. Może personalnie.
Dobrze, mam taką wspaniałą menedżerkę, która jest po farmacji, która zna świetnie kolagen od podszewki.
Farmaceutka.
Farmaceutka zaskakuje mnie na każdym kroku. Takie nazwy mówi składników, których ja w ogóle nigdy nie słyszałam. Także myślę, że ona tu byłaby świetna. A jest nią Magda Walczak-Skutna. Także
Proszę reżyserkę odnotować: Magda Walczak-Skutna. Skończyła farmację i mogłaby nam zrobić mikrowykład farmaceutyczny na przykład o kolwicie, o witaminie C i o kolagenie tak od strony popularno-naukowej. Tak mniemam. Ciekawe, czy się zgodzi. Moglibyśmy poprosić ją, żeby zadzwoniła zaraz za parę minut i potwierdziła bytność za 2 tygodnie. Za 2 tygodnie. Kogoś jeszcze?
kogo jeszcze? Tak myślę, momencik. Kto byś tutaj był dobry? Na przykład mam też taką wspaniałą dziewczynę, która jest kosmetyczką, która uwielbia się uczyć, która się rozwija. Jak powiedziała mi właśnie o szkoleniu kosmetyczek, to nie było ile to kosztuje, a mnie się nie chce, tylko kiedy i gdzie jestem. Dziewczyna, która kupiła pakiet menedżerski, od razu 12 tysięcy i jest to Karolina Przygoda z Gniezna. Także bardzo serdecznie ją zapraszam za 2 tygodnie.
Dobrze.
A jeśli może chciałabym jeszcze wrócić do tego, co powiedziałeś, Maurycy, że to jest biznes ode mnie w dół, tak? Więc tak, w którymś momencie.
W którymś momencie się zaczyna.
Powiem, że szczerze, że ten moment przyszedł dla mnie całkiem niedawno. Stwierdziłam, że wezmę ten biznes w swoje ręce, odpowiedzialność za to, co robię. I dlatego też mogę tutaj zachęcić do współpracy osoby z okolic Kalisza, Ostrowa Wielkopolskiego, Pleszewa, Jarocina. Do mojego biura zapraszam, ponieważ otwarłam biuro kolagenowe, już funkcjonuje to miesiąc czasu, razem z mężem tam jesteśmy. Robimy tam spotkania biznesowe, warsztaty, szkolenia. Jest to naprawdę bardzo profesjonalne biuro, ponieważ jest to profesjonalny, poważny biznes. Także wszystkich, którzy są odważni, szczerzy, lojalni, transparentni, nie boją się wyzwań, zapraszam do współpracy.
Ja do tych przymiotników dodałbym jeszcze te, które mi się jawią jako priorytetowe. Jeszcze systematyczni i pracowici. Lojalni to ważne, ale systematyczni i pracowici w moim mniemaniu to najważniejsze cechy. A ponieważ, proszę Państwa, my jesteśmy już 3 minuty po czasie, gdyż mam ochotę, aby Te spotkania to były takie pigułki informacyjne. Bardziej chcieliśmy pokazać emocje i to, że można, i to, że się uśmiechamy, i że się oczy błyszczą, i że mamy 200 tysięcy, i że od sierpnia do listopada to jest kilka miesięcy, i że jeszcze rocznicy nie było, a już możemy mówić o 44 menadżerach, o grupie dystrybucyjnej i o tym, że wszyscy, jak jeden mąż, menedżerowie przyjeżdżają do Warszawy, że są zorganizowani. Jeszcze coś chcę na zakończenie wam powiedzieć. Otóż młodzież, dzisiejsza młodzież Colwayowa jest zaszczepiona, ja nie wiem, skąd wzięli szczepionkę, ale jest zaszczepiona na taką chorobę, która toczy większość struktur różnych MLM-ów. Ta choroba nazywa się niemożność pogodzenia się z sukcesem siostry przyrodniej z innej struktury. Nie komunikuję się z nią zatem, bo to jest moja konkurentka. Jak obserwuję od dwóch dziesiątek lat różne struktury, to ta choroba toczy rakiem większość struktur. Dzisiaj obserwuję nadejście takich czasów, kiedy MLM biznes zaczyna być poważnym biznesem dla młodych, wykształconych, elokwentnych, uśmiechniętych i zadowolonych z życia ludzi, gdzie zrozumienie tego, że współtworzymy firmę i że jadąc jeden lider do drugiego lidera na spotkanie, na szkolenie i poczynienie wykładu dla nie swojej struktury, to jest norma. Oni, ja obserwuję, mają takie na Facebooku grupy zamknięte, tam się komunikują, są z różnych struktur. Łączy ich jedno: pasja, fajny produkt, niesamowita firma, energia, którą dajemy wam od samej góry i to, że wspólnie, nawet w crossline'owych strukturach można zrobić więcej, współpracując, niż tylko zamykając się hermetycznie we własnym sosie. Także zaprasza do Pleszewa, czy z Pleszewa, zaprasza z Jarocina, zaprasza również z Dublina i z Londyna, jak słyszę, bo oprócz tego, że mają biuro, gdzie z mężem mogą się spotykać, to mają też internet, mają telewizję Colway, mają tutaj na Grzybowskiej studio, gdzie mogą przemówić. Zapraszam zatem was wszystkich. Wszyscy możecie, tak jak Asia. Bardzo tobie dziękuję, a was zapraszam za 2 tygodnie. Trzymamy za słowo, ma być kosmetyczka i farmaceutka. Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć.